Siemaneczko wszystkim, z tej strony Myszu i witam was w kolejnym odcinku z serii Let's Play.
Chyba pora przejechać się na gapę, Faith. Szybko, zanim odjedzie.
O Boże, Let's Play Mirror's Edge. Jak tu się, gdzie tu? Pamiętam tą misję, ale nie dość dobrze. Gdzie mam iść? Tam mam iść, to po co idę tutaj? O, ho, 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 ho. Zapewne mam zejść hopsa tu. O, już widzę. Cudem doleciała. Cyk. Oj, nie bolało, nie udawaj. Dobra, teraz na rułę, zapewne. Oh, that must have hurt. I gdzie teraz mówisz? Tam, Faithy. No to pewnie po pace. Do paki? A, żeby się przedostać przez bramę, dobra.
Co się znajduje na tym statku?
Chyba inną drogą wcześniej przeszedłem.
Cholera wie. Być może amunicja, a może ma to coś wspólnego z projektem Ikar.
Co to jest?
Kieruj się prosto na pokład, skoro tam widziałaś tego gościa.
Jakie memy?
Jak już go znajdziesz, spadaj czym prędzej. Sporo się tam kręci niebieskich, więc walka cię nie ominie.
Czyżby to był jakiś easter egg?
Proces Kate Connors powinien się odbyć w ciągu najbliższych godzin. Jak zwykle CTI News poda wynik jako pierwsza, natychmiast po ogłoszeniu wyroku.
Nie mogę jeszcze otworzyć drzwi. Chciałem zobaczyć, jak jedzie. <clears throat> Czemu się wszystko tak trzęsie? Przecież już nie jedzie.
Meldunek z rejonu 7A. Dostawa skończona. Zamykamy poziom.
Już mogę wyjść? Czy mam się przygotować, że ktoś otworzy te drzwi i muszę go kopnąć w ryj? O, nara. I... No, Faith, nie, nie, Faith, ty durna. Ja pierdzielę.
Dostawa skończona. Zamykamy poziom.
Zrobimy to safe way. Ja rozumiem, że on miał hełm, kask, czy nazwijcie to jak chcecie, ale kurde, i tak nie powinien przeżyć tylu strzałów. To nie jest 3-metrowa żelbetonowa ściana, czy znaczy betonowa ściana. To jest tylko hełm. Kończą ci się kiedyś naboje w tym CKM-ie? Nie wiem z jakiej gry, ale teraz mi się strasznie wbił w paluchy nawyk naciskania shifta, żeby biec. Jakbyście się zastanawiali, czemu kucam. For no particular reason. Zejdźmy może drabiną w tamtę stronę. Dobra. O, wydaje wam się. Au, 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 au. Okej. Dwa dedy na początku odcinka w ciągu niecałych 5 minut. No to jest chyba rekord chwilowy. Spróbujemy tak. Ej, kliknąłem, nie ma. Kto strzela i skąd? No, chowaj się, durna. Sorry, że robię z tego strzelankę, ale uwierzcie mi, że tak po prostu będzie szybciej. Aniżeli miałbym się tu skradać czy coś. I otwieraj to. Otwieraj, no. Idziemy. Do teraz. Tutaj. Tutaj i czy nie tutaj i? Co to jest, jakaś łódź podwodna, że tak wszystko komorami pozabezpieczane?
Dobrze, że Faith jest płaska. Je. I czeka nas trochę skakania, czyż nie? Tak coś mi się zdaje. Jeszcze kawałek, jeszcze kawałek, jeszcze kawałek, już? Jeszcze kawałek. Już myślałem, że zacznie się przesuwać, zanim tą rękę dołoży. Dobra, jup. I hopa. Dobra. I teraz hopaj tu. I wycentruj. I hop. I hop. I hop. I hop. Całkiem sprytnie. Zjazd delikatnie. Co my tu mamy?
Drake mówi, że ma w twojej okolicy sprintera.
Więcej skakania.
Ponoć na łodzi jest sporo ruchu, a na górnym pokładzie widział tego twojego gościa.
Okej, co dalej? No ona się tu nie podciągnie. Nie przejdzie też na drugą krawędź. Coś poszło nie tak. Spróbujmy jeszcze raz. No nie, nie przejdzie tam, ale dziwny cień w ogóle, taki jak szum statyczny. No tu nie przejdę, tu się nie podciągnę. Co ona zrobiła, przepraszam. Co to było? Jedyne, co mi przychodzi do głowy, to to, ale... No, wiszenie nic nie daje. Podciągnąć się nie może, spojrzeć w dół, no nic to nie daje.
Piękna gleba. A, czyli tak można wyryć taką glebę, spoko. Cenna wiedza bardzo, ale jakby nic mi nie daje. No ona się strasznie uparcie chce dostać tam. Gdzieś. To nie tylko jak. Tu się nie ma czego chwycić, tu przejść nie chcę, czyli podejrzewam, że musiałbym się jakoś wspiąć na tą górną część. Ale ona jakby dwóch odbić nie chce zrobić. Puść. No nie, nie zrobi tego. Myślałem, że może się odbije od tego do tego i później od tego tam do tej czerwonej krawędzi, ale nie, ona tego zrobić nie chce bądź nie potrafi. Czyżby pierwszy moment, w którym się zablokowałem? No dawaj, Faith, nie pomagasz mi, no. Nie mam pojęcia, co mam tu zrobić, bez kitu. Widzę wyraźnie, czego mam się chwycić, ale nie mam pojęcia, jak mam tego dokonać. Przekombinowane chyba. Chociaż może... A! Boże święty! 6 minut prawie mi to zajęło. Zdecydowanie za długo. Teraz pewnie po tym. No dobra. Powiedzmy, że dotarliśmy. No nie do końca, ale...
Ale prawie. Czyli zapewne tak. Ześliznęła się. Biegniemy po tym, odbijamy się i lądujemy gdzieś tam. O, pięknie. No i dobra, i teraz standardowo do wentylacji, tak? Batman był bardziej subtelny. Jakieś śluzy otwiera co chwilę, no. Kurczę, to ma być dosyć dynamiczna gra. Takie elementy właśnie jak te śluzy strasznie zabijają w nich dynamikę, albo windy. Jak trzeba 5 minut jechać windą.
Pewnie znajdziesz drogę na górny pokład nad tobą w pobliżu pokładu samochodowego 6.
Teraz to już chyba znajdę. Fire extinguisher. Śluzy, śluzy, śluzy. Wow, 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 wow.
Nie wychodź zza osłony i podchodź do nich powoli. Czas na rundkę pytań.
Dobra. Jak mam nie wychodzić? Ała, zza osłony. No co mam, wyrwać ten wentylator, czy co to jest i iść z nim?
Cholera!
Głowa w dół, Faith.
No tak jakby mam głowę w dół. Dobra, lecim. Tu mnie chyba nie trafią. W ogóle nie pamiętam tego momentu, cholera. Ale to nic dziwnego, bo końca gry też nie pamiętam, także... To wiele jakby wyjaśnia. Tam się mam dostać. Not funny at all. Ale teoretycznie bliżej powinno być im ciężej wycelować. Mówiłem? Tylko jeden strzał padł. Czyli jakieś tam elementy realizmu ta gra zachowała.
Co, już sobie poszli? Halo? O nie. Nie poszli. Dobra, teraz pytanko. Gdzie ja tu mam... Ała, ała, ała. Jezu, jak się przestraszyłem. Gdzie ja mam tu zeskoczyć, żeby sobie krzywdy za bardzo nie zrobić? Dobra, lecimy YOLO. Chyba rykoszetem dostałem. Albo parą. Coś tu jest? Nic tu nie ma. Czyli otwieramy śluzę. I odsuniemy się, bo jest beczka wybuchowa, więc pewnie będzie w nią celował. Wow, wow, wow. Dobra. Trzeba nabrać rozpędu, żeby Faith się nie wlokła. Tylko od razu na pełnej... Siema. Co ty jesteś? Kuzyn Jasona? Ała. Ała. Ja rozumiem jakiś tam west, ale... Ile na Boga takich ciosów można przeżyć? No... Bez sensu. I w jaja. Czy tam... Co tam masz? Tak wkurzające. Jak uniknąć tego ciosu drugiego z dynki? No bez sensu, no. Co ja mam jej zrobić? Bo to ewidentnie jest kobieta. Czy to ma być strategiczna walka? No i nieśmiertelności się nawpieprzała. Ten odcinek będzie tak powolny. O Jezu.
Najlepsze jest to, że to w ogóle Faith wykonuje. Ja tylko raz naciskam, a to ona wykonuje 3 strzały. Ne, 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 ne. Kurde, nie miałaś wstawać. A, już widzę. Dobra, Jezu, jaka lama ze mnie. Czy miałem coś naciskać? Nie, chyba.
Ucieka ci!
No, no fucking shit. No i jak ona zamknęła to jednym ruchem, a ja się muszę męczyć po prostu jak... Następne drzwi. Ech. Nie zauważyłem, że to się zamyka. Co ona zrobiła?
Trzymaj się go.
Chyba żart. Jakich sterydów się nażarła? Tak się nie da. Au. Jenny. I biegnij, Faith, no. Boże, jaka ta Faith jest nieudolna. Ui, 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 ui.
Uważaj, Faith.
Ale że o co chodzi? Au. Au.
Znowu jej się pistolet... Ała! Na czerwono zaświecił. Nie zauważyłem tego. Leją! Pięknie! Ja bym ją dalej pruł po ryju. Jeśli to jest koniec rozdziału, to znaczy, że dało się go załatwić jakieś 15 minut. Mi to zajęło ponad 20. Cutscene jest znacznie ciszej. Oj, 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 oj. Finish her!
Sel? Próbowałam ostrzec.
Oj.
Przepraszam. Musisz odpuszczać Faith.
Oj, oj.
Pamiętasz? Tak jak zrobiłaś z rodziną. Sprinterzy mają przerąbane. Ikar to ledwie początek. A ja chcę żyć, Faith, a nie tylko trwać.
To sucz.
Dlaczego Pope? Jego kampania zbierała nieoczekiwane poparcie, a potem zgłupiał. Zaczął grozić niewłaściwym ludziom, wysoko postawionym. Dowiedział się o Ikarze, więc musieli go zabić. On albo ja. Przepraszam za Kate. Nie wiedziałam, że jest twoją siostrą.
Serio. 5 uzbrojonych w pistolety automatyczne kolesi nie jest w stanie trafić dwóch dupeczek stojących spokojnie
Nawet nie pytaj, Merc, okej?
i czekających na to, żeby zostać odstrzelonym.
Słuchaj, Krieg mówi, że zakończyli proces Kate.
Tak szybko?
Cuda przyspieszonego
Trybu, nie? Uznali ją za winną.
Oczywiście, że tak.
Za niecałą godzinę konwój zabierze ją do więzienia. Drake podrzuci gnata w pobliżu nowego budynku CCC. Będę cię informował. Ruszaj.
Dobra, w takim razie dzięki wam za uwagę, trzymajcie się ciepło, zostawcie po sobie jakiś ślad w postaci łapki bądź komentarza. One zawsze bardzo mi pomagają i wspierają i motywują. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Powoli chyba notabene zbliżamy się do końca, tak coś czuję. Ale nie wiem, nie pamiętam, to się okaże. W każdym razie do zobaczenia, na razie, hej.